No i nie wystartowali. Czterech na jednego. Pierwszy zdjęty. Co tak wolno? Panowie, on jest sam. No nie wiem, ja go nie widzę. Zostało trzech na jednego.
No tu na wprost jest.
O. To jest latarka.
Za mną, za mną!
Do przodu, panowie, do przodu! Nie wygracie! Do przodu cały czas napierdalać, on jest sam.
O, sorry.
I brawo.